Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Cześć, witam Was serdecznie w szybkim stroju dnia ekspresowym, właściwie, bo jest sobota i właśnie jestem na terenie Politechniki Wrocławskiej, bo jestem dzisiaj gościem Radia Luz, jestem gościem audycji, zostałam zaproszona, także za chwilę już tutaj audycja o czternastej się zaczyna. W tej chwili, jak to oglądacie, to już jest dawno po, mam nadzieję, że przynajmniej kilkoro z Was mnie w tej audycji słyszało i dzisiaj Wam powiem, co mam na sobie. Ogólnie to wczoraj wróciłam z Wawy, więc taka jestem bardzo mocno w rozjazdach ostatnio i zastanawiałam się, co by tu założyć do miejsca, gdzie tak naprawdę nieistotne jest, jak się wygląda. I tak mnie korciło, żeby to, wiecie, były boyfriendy czy jakiś dres, ale mówię, nie no dobra, idę, idę jakoś już po rackowemu. Czyli mam na sobie strój dnia w klimatach retro, trochę boho, ostatnio hippie boho to jest coś, co mi na maksa w duszy gra na co dzień. Zresztą to widać na Instagramie, na Facebooku, jak wrzucam jakieś zdjęcia moich strojów dnia takich codziennych, że ja odchodzę bardziej od graficznych, popartowych klimatów, bardziej właśnie e, tak do korzeni wracam mojego zainteresowania stylem, czyli do stylówek takich bardziej boho hippie. No i dzisiaj mam na sobie koszulę z Ani Rubik dla Mohito, wielką, oversize'ową, tutaj z wyciętymi ramionami u góry. Ona jest taka właśnie męska, bardzo ją lubię i ona mi do tych takich właśnie boho stylówek świetnie pasuje. Spódnica M Unique, stara jak świat już z zeszłego roku. W końcu spódnica, bo ostatnio non-stop chodzę w spodniach, kombinezonach i tak dalej, także w końcu, alleluja. Spódnica i na to jeszcze futrzak, bo tylko wysiedliśmy z samochodu, lecimy do radia, potem znowu do samochodu, nie będę nigdzie chodzić, chociaż i tak świeci słońce i tak naprawdę pogoda jest cudowna w tej chwili, wiosna, ponad dziesięć stopni, ale futrzak to jest też również staroć z Mosquito i on świetnie mi tutaj gra i mnie ociepla. I jeszcze tutaj akcesoria, czyli wagabondy wygodne i chustka i torebka, to jest coś, co jeszcze wzbogaca ten strój o trzeci kolor, bo jest czerń, biel i właśnie ten burgund, czyli torebka i chustka z Zary, oba nabytki wyprzedażowe. Torebka kosztowała chyba około siedemdziesiąt złotych, chustka około czterdzieści. To jest chusta w motyle, takie również właśnie boho hippie klimatowe. Ta chusta bardzo Wam się podobała, kiedy wrzucałam zdjęcia na Instagram moich wcześniejszych strojów dnia właśnie z tymi, z tą chustką. Także trochę wyprzedaży, trochę staroci. Ja już się nagadałam za wszystkie czasy, lecimy na wywiad do Radia Luz, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!